Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej pana posła Tomasza Rzymkowskiego, na której gości także mecenas Łukasz Jończyk. Tematem dzisiejszej konferencji prasowej będzie projekt ustawy o dodatku dla kombatantów drugiej wojny światowej. Oddaję głos panu posłowi.
Szanowni Państwo, wczoraj obchodziliśmy święto, narodowe święto żołnierzy wyklętych, a dzisiaj chcemy zaprezentować Państwu ustawę o zaopatrzeniu dodatkowym dla kombatantów z drugiej wojny światowej. Zakres podmiotowy tejże ustawy obejmuje wszystkich żołnierzy, działaczy różnych formacji zbrojnych walczących od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku aż do okresu po drugiej wojnie światowej z tym okupantem sowieckim. Naszym celem jest wsparcie tych osób, które są w tej, z racji biologii no i historii, w podeszłym wieku. Brakuje im środków na egzystencję, godną egzystencję z racji tych prześladowań w okresie komunizmu. Brakuje im pieniędzy na lekarstwa, stąd też proponujemy wprowadzenie dodatkowego świadczenia do tych świadczeń, które w tej chwili otrzymują z tytułu ubezpieczeń społecznych w wysokości trzech tysięcy złotych, jak również dla wdów, wdowców po kombatantach, którzy te świadczenie będą z dniem pierwszego czerwca mogli otrzymywać, w wysokości półtora tysiąca złotych, z racji też na fakt, że współmałżonkowie byli również prześladowani z racji na no, koligacje rodzinne z przeciwnikami reżimu komunistycznego. Ponadto planujemy wprowadzenie takiego honorowego zaznaczenia tej walki o wolną, niepodległą, suwerenną Rzeczpospolitą poprzez przyznanie wszystkim kombatantom honorowego stopnia podporucznika, czyli tego pierwszego stopnia oficerskiego. Cały pomysł na tąże, tęże ustawę to jest odwołanie się do ustawy z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, kiedy to przyznano uprawnienia kombatanckie, które wiązały się i z tym świadczeniem pieniężnym, jak również ze, z przyznaniem stopnia oficerskiego kombatantów z czasów powstania styczniowego. Ja bym teraz oddał głos współautorowi projektu ustawy, panu mecenasowi Łukaszowi Jończykowi.
Dzień dobry. Ta ustawa w swoich założeniach ma być tak, ma spełniać takie trzy funkcje. Ma być wyrazem wdzięczności, lojalności i pewnego realizmu w prezentowaniu, w wykazywaniu tych, tych dwóch, tych, tych dwóch cech przez, przez nasze państwo. Tak? Jeśli chodzi o wdzięczność, no to chyba nie trzeba tłumaczyć, że wszyscy jesteśmy winni wdzięczność tym ludziom, którzy poświęcili najlepsze chwile, dni swojego życia, narażając to, to życie obronie naszej ojczyzny. I to, to tutaj, tutaj jest to oczywiste, ale chodzi o to, żeby ten wymiar, wymiar tej wdzięczności nie ograniczał się tylko do bardzo istotnych dla tych osób, bardzo istotnego wymiaru w postaci zapraszania ich na, na okolicznościowe obchody różnych rocznic, przesyłania listów gratulacyjnych. Chodzi o wymiar, wymiar realny, czyli wymiar finansowy. Tak? Chodzi o to, żeby państwo pokazało poprzez, poprzez uhonorowanie również finansowe tego wysiłku, że warto być lojalnym. Warto być lojalnym wobec tego państwa, ponieważ ono również może odwdzięczyć się i powinno odwdzięczyć się lojalnością. Wdzięczność kombatantom, no, do tej wdzięczności mamy odwołanie już w samej preambule konstytucji, stąd też, stąd też ta ustawa tak naprawdę jest realizacją zapisów konstytucyjnych w praktyce. Co jeszcze? Warto wskazać, że ta ustawa wbrew pozorom ma również wymiar praktyczny. Tak naprawdę to dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której być może już niedługo polscy żołnierze albo polscy obywatele będą musieli bronić naszej suwerenności. Być może trzeba będzie bronić tej suwerenności przed zalewem islamu, ale również tutaj wszyscy są tego świadomi, że w kraju sąsiadującym z Polską aktualnie toczy się wojna. Stąd też ten wymiar docenienia przez państwo wysiłku Polaków, którzy walczyli o to państwo, ma również wymiar praktyczny, tak? Ludzie, którzy dzisiaj będą musieli podjąć być może decyzję, miej, miejmy nadzieję, że nie, ale być może, nie można tego wykluczyć, podjąć decyzję, czy poświęcić swoje być może życie, zdrowie, bezpieczeństwo dla ochrony naszej wspólnoty, będą, będą mieli taki dowód, który jest jaką, jakąś formą motywacji do tego, żeby być lojalnym wobec państwa, ponieważ można spodziewać się lojalności również ze strony państwa, państwa polskiego.
Czy macie Państwo jakieś pytania?
Polska Agencja Prasowa, Marcin Gietka. Mam parę pytań technicznych. Po pierwsze, to jest, rozumiem, projekt nowej ustawy, nie nowelizacji, tylko projekt ustawy, tak? Zupełnie nowy.
Tak, nowa ustawa, nie nowelizacja żadnej dotychczas funkcjonującej ustawy w systemie prawnym.
Kiedy ją składacie do marszałka Sejmu?
Dzisiaj.
Dzisiaj. Znaczy, rozumiem, będzie złożona, tak? Dzisiaj.
Tak, tak.
Po, i pytanie kolejne, rozumiem, te trzy tysiące to jest dodatek jednorazowy, tak? To będzie miesięczny będzie, tak?
Nie, to jest miesięczny dodatek, tak, miesięczny dodatek do każdego świadczenia, które kombatanci otrzymują w tej chwili z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Aha. Mhm. I pytanie kolejne, szacunkowy koszt tych waszych zmian.
dwanaście milionów złotych miesięcznie.
Miesięcznie.
To są stosunkowo niewielkie pieniądze, jeśli zważymy na różnego rodzaju świadczenia socjalne, które państwo polskie przyznaje różnym grupom społecznym. Znaczy, zaangażowanie, oddanie, poświęcenie jest naprawdę nawet niewspółmierne do, do kosztów, jakie państwo polskie poniesie z tytułu tego świadczenia, tym bardziej, że grono tych osób no, z każdym dniem jest coraz węższe.
Ja jeszcze tutaj chciałbym dodać, jeśli można, wskazać, że no nie możemy mówić, że nas nie stać, tak? Pierwsza Rzeczpospolita, jednym z, jedną z pierwszych ustaw, którą wydała, była ustawa, która przyznawała prawa kombatanckie wszystkim, wszystkim obywatelom, którzy bra, brali udział w powstaniach, żyli również ludzie, którzy powsta- brali udział w powstaniu listopadowym, stąd, stąd też no nie możemy mówić, że po dwudziestu pięciu latach wolności nie stać nas na to, żeby uhonorować naszych kombatantów, których została już tak naprawdę tylko garstka.
Dziękujemy Państwu.
Dziękuję Państwu ślicznie.